Magdalena Wojciechowska, witam Państwa w kolejnym programie W Punkt, a dziś moim gościem jest prezydent Ostrowa Wielkopolskiego, pani Beata Klimek. Witam serdecznie, pani prezydent.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pani prezydent, w Ostrowie ma powstać potężna inwestycja warta 4 miliardy złotych. Mówimy o elektrowni gazowo-szczytowej. Czy pani mi może powiedzieć, czym jest ta elektrownia szczytowo-gazowa? Co my wiemy dzisiaj na ten temat? Bo dość enigmatycznie brzmi.
To jest jedna z największych inwestycji planowanych przez Polską Grupę Energetyczną. Inwestycja, która ma zapewnić bezpieczeństwo energetyczne nie tylko dla Ostrowa, nie tylko dla regionu, ale dla całego kraju. Mówiąc krótko i wprost, jest to element wielkiego i ważnego systemu energetycznego, który obecnie w Polsce jest realizowany. Ta ostrowska inwestycja, czyli elektrownia gazowo-szczytowa, ma być uzupełnieniem systemu energetycznego w przypadku niedoboru tej energii z produkcji prądu z odnawialnych źródeł energii. Krótko mówiąc, jeżeli braknie tej energii z wiatru, bo nie będzie wiało, jeżeli braknie tej energii ze słońca, bo tego słońca nie będzie, wówczas zostaje uruchamiana właśnie ta elektrownia ostrowska, która takie niedobory po prostu pokryje. To jest ważny element, dlatego że to jest jakby długofalowa polityka Polskiej Grupy Energetycznej, do czego zobowiązuje nas Unia Europejska, odchodzenia od węgla i dekarbonizacji kraju. Więc wybudowanie tego typu instalacji w Ostrowie Wielkopolskim jest zaplanowanym, zaprojektowanym elementem długofalowej polityki dekarbonizacji.
Ale gazowo-szczytowa, co to znaczy technicznie, pani prezydent? Czy my wiemy?
Technicznie to znaczy,
Bo gaz to wiem, że gaz.
to że przede wszystkim będą tutaj potężne kotły gazowe, czyli to jest elektrownia, która będzie zasilana czystą energią i tak się dobrze składa, że właśnie przez Ostrów przechodzą sieci gazowe, które no doskonale wpisują się w tą inwestycję, a szczytowa oznacza właśnie dokładnie to, co powiedziałam przed chwilą, że będzie ta elektrownia uruchamiana w momencie zapotrzebowania na energię.
W kryzysowych sytuacjach.
1,5 godziny na dobę, 2 godziny na dobę, nie więcej. Wtedy, kiedy będzie brakowało OZE.
Dlaczego akurat Ostrów Wielkopolski?
To jest bardzo dobre pytanie. Odpowiem na nie jakby w kilku aspektach. Po pierwsze, to jest efekt i owoce pracy, którą jako prezydent miasta od wielu lat wykonuję, promując rozwiązania Ostrowa Wielkopolskiego i na arenie kraju, i na arenie międzynarodowej. Ja chcę też powiedzieć, że nasz sektor komunalny znany jest w Polsce z tego, że także prowadzi bardzo ekspansywną politykę dekarbonizacji miasta. My produkujemy własny prąd, to jest prąd zielony, sieciujemy miasto własnymi sieciami energetycznymi i to jest rozwiązanie unikatowe w skali kraju. Ja te rozwiązania w sposób oczywisty promuję. Przy okazji warto powiedzieć, że Ostrowski Zakład Ciepłowniczy jest dzisiaj beneficjentem premii kogeneracyjnej, a to pozwala nam na planowanie inwestycji za blisko miliard złotych i to ma dać nam też efekt dekarbonizacji miasta. Ostrów z tych swoich rozwiązań energetycznych jest znany i ja to bardzo mocno promuję.
To zaraz jeszcze porozmawiamy, pani prezydent, o tych rozwiązaniach energetycznych i o tych zielonych źródłach energii, którymi Ostrów stoi. A co to oznacza w ogóle dla Ostrowa Wielkopolskiego taka inwestycja? Bo zaraz porozmawiamy o gruntach, które należy pod tę inwestycję przygotować.
To jest, ten rejestr korzyści jest niezwykle duży. Po pierwsze, to jest bezpieczeństwo energetyczne naszego miasta. Ale to jest bezpieczeństwo energetyczne także całego regionu. My nie możemy tutaj, mówiąc o tej inwestycji, abstrahować od gospodarki Ostrowa Wielkopolskiego, od gospodarki całego regionu. My wiemy, że zapotrzebowanie na energię jest duże i ono cały czas rośnie. Wobec tego realizacja tej inwestycji to jest bezpieczeństwo energetyczne na lata. Na lata.
No ale to jest pytanie teraz kluczowe, pani prezydent, bo z gazem no, są dość poważne znaki zapytania 2030, 2040. No więc pytanie, czy ta elektrownia ma sens, jeżeli za 15 lat przestanie działać?
Nie ma dzisiaj innej drogi niż odchodzenie od węgla. Do tego zobowiązują nas dyrektywy Unii Europejskiej.
Ale od gazu też się powoli odchodzi już.
I oczywiście my mówimy dzisiaj i miasto także bardzo mocno inwestuje w odnawialne źródła energii, ale to jest pewnego rodzaju bezpiecznik. Wtedy, jeżeli braknie nam energii z OZE, mamy w zapasie tego typu instalacje. Pyta Pani jeszcze o korzyści. Realizacja inwestycji za 4 miliardy złotych ma ogromne znaczenie dla lokalnego i regionalnego rynku pracy. Przedstawiciele PGE mówią przecież wyraźnie, że realizować tą inwestycję będą lokalne firmy. Więc to jest ogromny 4-miliardowy zastrzyk pieniędzy dla firm, które tutaj działają, czy jako podwykonawcy, usługodawcy, szeroko rozumiany sektor gospodarczy naszego miasta i naszego regionu. To są nowe miejsca pracy. To jest
A ile tych miejsc będzie?
kilkadziesiąt etatów bezpośrednich, kilkadziesiąt etatów pośrednich. To jest także inwestycja, która oprócz tego bezpieczeństwa energetycznego wiąże nas z potężnym koncernem energetycznym do końca życia. Ja, kiedy opublikowaliśmy informację na temat tej inwestycji, uważnie czytałam komentarze, które się pojawiały i między innymi ktoś z Ostrowian zapytał, no ale lepiej może by było tutaj wybudować fabrykę czy montażownię samochodów. Otóż, szanowni państwo, nie. Dlatego, że tego typu przedsięwzięcia są dzisiaj w Ostrowie Wielkopolskim, a za rok będą w Bangladeszu, bo tam jest tańsza siła robocza. Po prostu tego typu fabryki przenosi się od tak, bez mrugnięcia okiem.
To teraz posłuchajmy pani prezydent, co mówi na temat elektrowni gazowo-szczytowej przedstawiciel PGE.
A
Pod nazwą elektrownia szczytowo-gazowa rozumiemy to, że to będzie elektrownia gazowa, która będzie pracować w tak zwanym szczycie, czyli w szczycie zapotrzebowania na energię, tak? Co oznacza, że według naszych tam wstępnych analiz czas pracy jej w roku to będzie około 1500 godzin, a jak wejdzie do systemu energetyka jądrowa nawet 500 godzin. Przypominam, że w ciągu roku jest 8760 godzin, więc no to będzie ułamek tego czasu pracy w roku i przede wszystkim ona ma zabezpieczyć tak naprawdę te momenty w ciągu roku, w których no, zapotrzebowanie na energię w ciągu dnia i w ciągu roku jest wyjątkowo duże, a źródła, które mamy, te, na które dzisiaj w systemie stawiamy, czyli źródła OZE, no nie są w stanie tej energii dostarczyć w tych okresach. Tak? Czyli mówimy w szczególności w tych szczytach porannych, wieczornych w ciągu dnia oraz w takich okresach w roku, no, kiedy się zdarza, że ani nie świeci, ani nie wieje.
Czy miasto Ostrów będzie coś do tego dokładało, do tej inwestycji?
Miasto Ostrów nie będzie finansowo do tego dokładało nic. Nasz wkład w realizację tej inwestycji to jest przekazanie gruntów miejskich w dzierżawę na 29 lat, ale z tej dzierżawy będziemy mieli określone korzyści finansowe. Określone korzyści finansowe po wybudowaniu tej elektrowni będziemy mieli również z podatków, który...
To jeszcze powiedzmy, gdzie ma być zlokalizowana, bo nie wszyscy wiedzą, nie wszyscy się interesują tym.
Ta inwestycja ma być zlokalizowana w rejonie ulicy Kamiennej, tam gdzie nasz plan przestrzenny przewiduje realizację tego typu obiektów, a więc on jest przeznaczony pod przemysł i pod usługi. Przebiega tam linia wysokiego napięcia, więc nigdy nie powstaną tam domy jednorodzinne. Zresztą plan to wyklucza. I my przekazujemy PGE grunt do wybudowania tej inwestycji i po wybudowaniu będziemy mieli znaczące dochody do budżetu miasta. Te pieniądze
A są jakieś szacunki, jeżeli chodzi o dochody?
dzisiaj oczywiście trudno to szacować, ale sprawdzając, jak tego typu inwestycje wyglądają w innych rejonach Polski, na przykład w Rybniku, ostrożnie możemy powiedzieć, że około 10 milionów złotych wpływów tylko z tytułu podatków rocznie do kasy miejskiej wpłynie.
Rocznie?
To są pieniądze, które będziemy mogli przeznaczyć na budowę dróg osiedlowych, na przykład w tym osiedlu, na budowę chodników, na rozbudowę miejskiej infrastruktury. Dzisiaj samorząd i potrzeby samorządu i potrzeby mieszkańców są cały czas ogromne i dla nas każda złotówka jest niezwykle ważna. Ale to
A czy to jest bezpieczna inwestycja, panie prezydent, jeżeli chodzi o ten gaz? Bo to nie będą małe zbiorniki, to będą potężne.
ja jestem, oczywiście ja nie jestem energetykiem, ale jestem przekonana, znając bardzo rygorystyczne procedury w tym zakresie, że ona musi być bezpieczna i musi spełniać wszystkie normy, inaczej nie dostałaby pozwolenia środowiskowego, nie dostałaby pozwolenia na budowę, warunków niezbędnych do tego, żeby to uruchomić.
Tu nie chodzi o to, ale to gdzieś może pojawić się błąd ludzki, prawda? Że generalnie problemy różnego rodzaju, no to jest błąd ludzki.
Taki błąd może pojawić się zawsze.
To są pytania, które trzeba zadawać, panie prezydent, bo to jest bardzo poważna inwestycja.
Oczywiście, oczywiście, taki błąd może się pojawić zawsze i wszędzie, ale gdybyśmy w ten sposób myśleli, to proszę sobie wyobrazić, że nie powstałaby żadna elektrownia w Polsce.
To inaczej, czy to miejsce, w którym ma być zlokalizowane, ono jest idealne? Lepszego nie było.
Ono jest idealne, dlatego że Sieci, które biegną w ziemi, bliskość przyłącza, bliskość GPZ-u jest zdaniem PGE idealną lokalizacją do tego, żeby umiejscowić tam tego typu elektrownię.
Czyli my mówimy, że w sytuacji, kiedy Polska wejdzie w elektrownie atomowe, bo taki jest plan, chociaż wiele krajów uciekało od tych elektrowni atomowych i z powrotem bieda, jeśli zagląda w oczy, to się wraca do tych starych, sprawdzonych sposobów. Mówimy tu o bezpieczeństwie i o energetyce, w ogóle o kosztach energetyki. 1500 godzin w roku to bardzo mało, takie są szacunki.
Tak, czyli tak jak mówiłam chwilkę wcześniej, to jest od 1,5 do 2 godzin na dobę. Jeszcze raz, to jest elektrownia, która będzie uruchomiona zaledwie kilka minut wystarcza, żeby uruchomić te kotły.
A minimum 500. No ale to trzeba utrzymać tę infrastrukturę, to wszystko.
No tak.
To jakby na karb państwa spada, tak?
No oczywiście, oczywiście, że tak.
PGE bierze
To jest inwestycja państwowa.
to na siebie. Mhm.
To jest inwestycja strategicznej spółki Skarbu Państwa. I to jest inwestycja, która jest na trwałe zaprogramowana i wpisana w ogólnopolski system bezpieczeństwa energetycznego.
Kiedy, pani prezydent? O jakich latach mówimy?
Z tego, co mówią przedstawiciele PGE, ale z tego, co wynika też z naszych doświadczeń, kiedy my przygotowujemy nasze inwestycje. Dzisiaj najdłużej trwa proces przygotowania inwestycji, nie realizacji, ale przygotowania.
Administracyjny.
Tak jak mówiłam, w tym przypadku jest koniecznych bardzo dużo różnych pozwoleń i zezwoleń. Tak jak na przykład decyzja środowiskowa, przeróżne operaty, na to się czeka. To wymaga czasu, więc myślę, że 2 lata to będzie przygotowanie tej inwestycji, a potem faza jej realizacji.
Czyli o uruchomieniu mówimy o roku którym, tak szacunkowo? 2,29, 2,30,
To policzmy 5-6 lat, 5 lat, myślę, że to jest ta perspektywa, przed którą stoi PGE, realizując tego typu inwestycje, na przykład w Rybniku czy w Gryfinie w województwie zachodniopomorskim.
czyli 2030 rok.
I myślę też, że tego typu inwestycja wzbudza o wiele mniej kontrowersji niż spalarnia lub też wybudowanie krematorium na osiedlu domków jednorodzinnych.
Niż spalarnia, tak?
To rzeczywiście wzbudza ogromne kontrowersje i burzy się.
Ale jakby to będzie tak jak w przypadku Orlenu, prawda, w Lamkach. Miasto już nie będzie miało absolutnie nic po wejściu właściwie na plac budowy PGE, nie będzie miało miasto z tym już jakby nic wspólnego, tyle że na terytorium miasta Taka infrastruktura powstaje?
Miasto będzie miało z tym o tyle wspólnego, że wiążemy się ze spółką państwową, pobieramy z tego konkretne benefity w postaci potężnych wpływów z podatków lokalnych.
I 100 miejsc pracy szacunkowo.
Wiążemy się na lata z firmą, która nam za 2 lata nie wyjedzie z miasta i postanowi budować swoją fabrykę na drugim końcu świata. Więc zyskujemy bezpieczeństwo energetyczne, plus dodatkowe miejsca pracy, plus nie zapominajmy o tym,
I poważnego, rzetelnego partnera.
poważny zastrzyk, ogromny zastrzyk finansowy dla lokalnych firm, które będą tutaj tą inwestycję realizować, bo takie są zapowiedzi PGE.
Bardzo Pani dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i przypominam, że moim Państwa gościem była prezydent Ostrowa Wielkopolskiego, pani Beata Klimek. Dziękuję pięknie i zapraszam na kolejny program za tydzień.
Ja również bardzo dziękuję. To wielki dzień dla Ostrowa.
Do zobaczenia.